Cześć wszystkim! Nazywam się Maciej Belowski, mam dwadzieścia jeden lat, studiuję iberystykę i służę jako strażnik więzienny. Uwielbiam muzykę, uwielbiam tańczyć, śpiewać, zresztą jak widać. Przez pewien okres w moim życiu tworzyłem różne memy, filmiki na YouTubie, teledyski oraz piosenki. Byłem również aktywny w życiu społecznym naszego miasta w Siedlcach oraz w mojej szkole w Królówce. Ostatnie trzy lata w moim życiu były trochę ciężkie, ale pozwoliło mi to poznać inną perspektywę i zrozumieć własne błędy, bo nikt nie jest idealny, zwłaszcza ja. Niedługo wybory i naprawdę chciałbym zawalczyć o miejsce w Radzie Miasta Siedlce. Liczę na waszą pomoc i wierzę, że Siedlce mogą być inne, mogą być uśmiechnięte. Jako młody człowiek wierzę, że Siedlec nie trzeba się wstydzić, tylko trzeba trochę im pomóc. Dlatego właśnie kandyduję do Rady Miasta Siedlce. Nazywam się Maciuś Belowski, liczę na wasze wsparcie.